Siemanko, jestem Miluś, to jest Outlast, odcinek 5. Co się wydarzyło, jak tutaj trafiliśmy? Udało nam się permanentnie pozbyć ogrodnika. Już tutaj mogę zadeklarować, że więcej paluszków są już nie obetnie. Winda do go dojechała. Coś tam się ruszyło? Także spotkaliśmy naszego starego znajomego, mowa tutaj oczywiście o Grubym i również okazało się, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem i mowa tutaj o ojcu Martinie, z którym mamy właśnie się tutaj spotkać. Natomiast wybrał bardzo złą pogodę, nie zostawiając nam żadnego parasola. No dobra, to co, lecimy? Ale pada. Ulala, panie Marcinie, obraz piorun mnie pierdolnął. Tam ktoś jest? Ciągle pada. Ludzie biegną, bo się bardzo boją deszczu. Stoją w bramie, ledwo się w tej bramie mieszcząc. Ludzie skaczą przez kałuże na swej drodze. A ja kurwa moknę. Potrzebny klucz. Kozak. Kurwa! To są błagam, oby to był obłęd jakiś. Baterie, ziomek. No nie no. How alive are you? Ojcze. Ojcze. Jezu. Ja nie wiem, ja już sobie chyba wkręcam wiksy, bo ja tam widzę ludzi. Formują się takie kształty. Nie no, dokument. Jak go mogą nie widzieć od razu? Dobrze, że gra się stopuje chociaż, żeby w spokoju poczytać. No co to za sowa takie dźwięki wydaje? Błagam, aby to były tylko głosy, bo się sram jak chuj! Nie no, bateria jeszcze mi pada. Aaaa! Klucz? Nie no, nic tu nie ma, tak sobie, oby tego nie... Tu jest jakiś klucz, dobra. Ja...
O! Nawet nie patrzę za siebie. Szybko, szybko! O, save! Uuuu. Tutaj? Ja chcę jeszcze baterię. Pewnie poszedłem... Ja! Co to jest? O! Kurwa. To duchy istnieją jednak w tym... Czyli to jednak to był ten... Wall Reader? Bateria? Znowu. Dobra, ale mamy pewność, że to się drugi raz nie powtórzy, jakby już zostaliśmy przestraszeni. Chyba że to jest taka zjawa jak w Harrym Potterze z Dumbledorem, żeby Snape nie wszedł do tej kryjówki, nie? Baterie. No ja no błagam, zostały mi 3. Czy mamy iść z powrotem gdzieś na zewnątrz? Nie, baterii by raczej nie było, bo by przemoknęła. Byłaby useless. My cały czas bez tych palców naparzamy. To nie jest reporter. I co, po płocie mamy przejść? Nie. Zawsze te dachy się tak uformują w taką drogę, nie? Jak na przykład parkurowcem w Nowym Jorku. Ja w życiu tam nie przeskoczę. Chyba że mam tu zejść. Na to wychodzi? Na to wychodzi. I jakaś bateria, no błagam. Nie tak marnuję teraz. Ruszysz się, nie?
Ja. Czy mogę? No nie, no to jest... A tu mogę? Nie. To wskocz mi. Co jest, ziomeczku? No gdzie ja mam się dostać? No to jest jedyna droga, nie? Tylko że nie możemy się tu bić. Czy ja znowu ślepy jestem? Najgorsze jest to, że ja to muszę rozkminić, używając właśnie tej GoPro. Przecież skaczę tu, kurwa. Jaki masz problem? Wespnij się po tym po prostu. No teraz podołałeś, a wcześniej nie mogłeś? Gdzie mam się wejść? Tu. Nie. Tam ktoś jest, nie? Nie, no ja już dostaję świra. Dwie nam zostały. Jezu, pewnie ominąłem później odcinków. Mnóstwo. Coś tam był, nie? Muszę obczaić. Wall Reader. Ja już go zobaczyłem. Jest ten reporter tutaj ma silną psychę, jako jedyni jesteśmy... Zachowujemy zdrowy rozsądek. Dobrze. Błagam, bateria. Prison, już myślałem, że break. Jezu, ja w poszukiwaniu baterii tracę aktualne, bo tutaj żadnych nie ma. I to nie jest najlepszy plan, ale no trzeba któreś wyjścia. No matko świętsza. Stąd przyszliśmy. Krwaw dla mnie. Tutaj? No co się stanie, jak mi się skończy bateria? No. O, jest. Chociaż coś. No to gdzie jest wejście w takim razie? Kurwa. Muszę... Moment. Tu. Save'ik. Czy ja słyszę łańcuchy? Ja pierdolę, przecież to jest dramat.
Nie no, przecież... Ale on mnie nie widzi. On mnie nie może kurwa widzieć. A idzie prosto na mnie. Tu nie. No skacz! Kurwo jebana! Nie może tu wejść, nie? Musiałby wskoczyć za nami. Ja tu w ogóle... Ale my co przyszliśmy, nie? Czy nie? Dobra. Idę na ślepego, tylko poświecę, żeby... To gdzieś prowadzi? Nie wiem. Nie dałem się, dopóki nie spróbuję. Ale mi się gromadzi defekt w żołądku. Tu, nie? No nie, no muszę wynieść, przecież... Dobra. To jest dobry znak. Tylko ja go nie chcę mieć na plecach znowu. Ja mam wrażenie, że my cały czas kółko robimy, non stop. Ten teren jest tak ogromny. Chyba nie jest w najlepszej kondycji psychicznej. No ale nie wiem, jak on ma na imię nasz główny bohater. Paul? Zgubiłem orientację w terenie. Już nie wiem, czy przyszliśmy stąd, czy skąd. Ale taran, skąd on w ogóle nas wyszarżował tutaj? Dobra. Tam jest płot. Cały czas. 2 na 5. Tu musi. Nie, on stąd wybiega. No ale on nie ma prawa mnie kurwa widzieć. Cepa na Rizera dostaniesz, jak mnie przestaniesz gonić. Dobra, czyli to tak specjalnie... Kurwa, ale stąd przyszliśmy, nie? Co? No idź stąd.
Jak taka chihuahua, on będzie stał jak przy płocie, kurwa, w narożniku i szczekał na nas. Jeszcze mamy jeszcze baterię, teraz spierdalam od ciebie. Baranie. To tak trzeba było zrobić, nie? Jestem hardcorem. Jest! Jest! Nigdy mnie nie złapiesz, nigdy! Jaki był ten? Tab, nie? Znajdź ojca Martina na oddziale. No to teraz na oddziale dla kobiet. Wcześniej na dworze chciałeś się ze mną spotkać. No chyba, że mieliśmy przez dwór przejść, a nie stricte na dworze. Baterie, błagam, mam 2 na 5. To jest druga i zostaje nam później jeszcze jedna. Ja je tak pewnie omijam. Oddział dla kobiet? A czy ta lokalizacja jest... Nie, to jest jakaś... Ale tu przynajmniej jest tak, no... Visible area. Dobra, jakby coś nas goniło... Tutaj. Jakby coś nas goniło, ale nas nic nie goni. Dlatego nie wejdziemy jeszcze tu, tylko się troszeczkę rozejrzymy. Notatka jakaś? Nie. Jakiś papier. Jest. Czyli jak jedna to była, to pewnie już drugiej by nie dali, bo to było bez sensu. No co to za sowa wydaje takie dźwięki? Dzika jakaś, kokainą ją karmią tutaj, tak samo one nie tylko testowali ludzi, ale sowy. Dobra. Oddział dla kobiet. Ale się cieszę, że cię widzę, ojcze Martinie. Zbite dechami? Tu nie. Tu pewnie zamknięte. Już no. Ale tu była imba. Tam jest ojciec Martin, błagam.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
Ja pierdolę. Baterię zanim. Jest. Jest. Wracamy do gry. Dobra, przyjmę to na klatę, jak mężczyzna. Poszedł sobie.
Dobra, szczelina, czyli... Ale tu ktoś był, nie? Nie! Zniknął mi z pola widzenia. Jezu, jak tu jest ciemno. Bateria? Tu nie przejdziemy, zbity dechami. Jezu, to tak wydaje głośne dźwięki. Please. You know what I'm looking for. Nie? To nie. Idę sobie. Idę w pizdu stąd. No znowu dwie drogi i jedna jest po coś, żeby coś... Nie. Tu nie? Coś nas goni? Muzyka się zrobiła tęszyz. No. Naprawdę ja cały czas wierzę, mimo że tutaj nic nie ma, że coś tutaj jednak będzie. No bo po co mieliby to dawać producenci, gdyby tutaj nic nie było, nawet szafy, żeby się schować. Dobra. Znowu dwie drogi. Pójdźmy. Pójdź. Trzy drogi. Tu nie wejdę pewnie. Co, gdzie tutaj dojdziemy? A! Może w toalecie jakieś pływają? Jest czasu tracę dużo. Nie? No nie, no tu są kible tylko, żeby... A tu? Tu też nic pewnie, nie? Nie no. Obieram bardzo złą taktykę. W oczekiwaniu na lepsze wychodzi tylko gorzej. Trzeba mieć wyjebane jednak. No to dobra, idziemy. Tu pewnie musieliśmy dostać. Czy to jest już oddział dla kobiet? Ojcze! Ojcze! Halo! Jest bateria. <laughs> I tak nie chciałem tam iść. Ale sprawdzić musiałem. A więc mamy drogę w dół i w górę. Mieliśmy iść na dół. Mieliśmy iść w górę, dlatego pójdziemy na dół jeszcze. Nie no, mieliśmy. Mieliśmy iść w górę! Gra... A idziemy w dół. Co jest nie tak ze mną? Mój błąd. Przepraszam, że panu przeszkodziłem. Ja sobie tylko wezmę dokumencik. Gdzie zaczynamy? Dobrze. Mamy ile baterii? <laughs> Ha! Lepiej! Czyli tam nic nie ma. Od razu wiem, gdzie iść. Czasami warto się wypierdolić jednak. Niesie to ze sobą pewne korzyści. Tam nic nie było. Nic mi się drogi te mylą. To był kibel, nie? Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. W prawo. Pewnie schodząc w dół też nic nie będzie. Ciebie już widzieliśmy. Tutaj nie trzeba, tutaj możemy zgasić. Ale znów możemy zapalić. Do typa nie podchodzimy, bo chyba jest dzisiaj nie w humorze. Ty potworze, yo! Ale może jakaś bateria jeszcze? Ja nie wiem, czy my nie możemy się do niego zbliżać, czy jak wydamy hałas na przykład? Spokojnie. Ale przeczytam to gdzie indziej, bo nie czuję się swobodnie przy tobie. Kurwa, wyjście. No co, droga się zamurowała? Grave Encounters? Dom żyje własnym życiem? Nie. Po prostu ja pierdolę głupoty. Dobra. J. Fragment projektu Paperclip. Niemieckim i austriackim. Tam sklirowaliśmy wszystko. Chyba tak. Jak nie, to chuj. Nie będę się wracać. Aha, dzięki, że każesz mi iść tam, bo bym nie wiedział. Ten ojciec Martin to jest jednak ziomek, nie? Zapisywanie. Muzyka nabiera tempa. On mówił do nas nie. Tu też nie. Fuh. Czemu nie możesz po prostu poczekać? Pójdziemy razem.
Nearly here.
You can cross from the upper floors.
Dobra. Mógłbyś tam po prostu rzucić linę, to by było prostsze. Tu ominęliśmy, no właśnie, tu chciałem iść. Jezu, ale skrzypią te... Tu ktoś szedł. A... Trzech bezpieczników! Trzech! Nie jednego, nie dwóch, tylko trzy. Szafy. Szafy. Dwie. Trzy bezpieczniki. Ja jeden. Dobra, ale mam nadzieję, że te bezpieczniki będą w odległości takiej dość normalnej, nie tak jak ostatnio musieliśmy włączyć tą pompę kurwa wodną. Nie dam się nabrać na to samo po raz kolejny. Błagam, aby to nie było tak, że włączymy jeden. Pray for Revelation. Ale ja tam muszę wejść, prawda? Jezu, jak on mi sieknie damage'em. Błagam, nie zwracajcie na mnie uwagi. Nie no, przecież tu są szafy, przecież ja tu będę wbiegać później. Dobra, na wszelki wypadek będziemy pamiętać. Nawet jeśli padniemy, to nie będzie to strata, ponieważ będę pamiętać teren i po prostu unikniemy kolejnej straty czasu. Po co jest zrobili wejście? Czy ja tam mogę wejść? Nie. No to po co tu miałem wejść? Żeby się przestraszyć tylko, tak? No dobra. Tu nie możemy, rozumiem? Nie. Te drzwi zawsze są zamknięte.
Ślepy idiota. Jest, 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 jest. Do końca? Nie, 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 jeszcze. Gorzej, jak później będę musiał to znowu w drugą stronę wziąć. Invite the Reader. Podniosł się bezpiecznik. Aha, to tak to wygląda. A, czy nie wciskamy guzika, który następnie nie wywołuje wielkiego hałasu. Spoko, to mi się podoba. Tylko problem jest taki, że ja to zasunąłem, a my dalej musimy chyba, a my musimy stąd wyjść. Tak? Czy te wszystkie bezpieczniki gdzieś tutaj leżą? Nie możesz podnieść więcej baterii, ale mogę wymienić aktualną baterię, która jest połowie zużyta. No i fajnie. Dobra, więc... Kuźwa, musimy niestety się cofnąć. Tylko gdybym... No właśnie, nie wiem, czy... Jezu, bo jestem ślepy no ogólnie na co dzień, ja nie widzę takich... Mam jeden bezpiecznik z trzech. Potrzebujemy jeszcze trzech. A to może one były przy tych, nie? Czy nie? Ja muszę to odsunąć. Ja pierdolę. On to usłyszy i on mi otworzy drzwi. Ale ja mam sposób. Biegnie, biegnie tu. No zostań przy nim. Ale odbiegnij tak. Bo ja go tutaj nie wyminę obok. Że on mi musi... Kurwa, pewnie ominąłem te gówna. Okej. No gdzie są te gówna?
On mnie będzie widzieć, jak to wejdę. Tu jest jedno, wiedziałem, że ominąłem. Ale on to weźmie teraz, nie? Ja pierdolę. Kurwa! Ale jak idzie wolno, patrzcie, jak pewny siebie, nie? Jaki Jason, że ci i tak ucieknę. To teraz mamy dwóch na plecach. Wprost wspaniale, to powinno być jeszcze jedno. Jedno wzięliśmy stąd. Do kolejnego odcinka. Zostaw łapkę w górę, zostaw łapkę w górę. Daj subika, ewentualnie komentarz.